Audiostrefa, witam gorąco w kolejnej odsłonie. Tym razem powiemy sobie kilka zdań na temat termotransferu, czyli pokażę Wam, jak przygotowuję płytki P C B do trawienia oraz jak powstają napisy na panele przednie urządzeń audio. Zapraszam. Moi drodzy, proces przygotowywania obwodów drukowanych płytek do trawienia może nie jest jakoś specjalnie skomplikowany, nie jest jakoś szczególnie trudny, natomiast no, może przysporzyć pewnych jakichś kłopotów i tutaj bardzo ważnym czynnikiem jest po prostu praktyka i jeśli ktoś tego do tej pory nie wykonywał, no to nie powinien się spodziewać, że za pierwszym razem wszystko pięknie wyjdzie, wszystko się uda i będzie wspaniale. Wymaga to pewnych prób i jakiegoś tam niewielkiego doświadczenia. Tym bardziej, że na każdym etapie w zasadzie jest sporo zmiennych i o ile ten proces skomplikowany nie jest, to tak do końca trudno jest nad nim zapanować i, i, i uzyskać od razu po prostu świetne efekty. Jeśli chodzi o drukarkę, no trudno mi tutaj polecić jakieś konkretne modele. Nie miałem zbyt wiele do czynienia z różnymi modelami, także mogę tylko powiedzieć na przykładzie tej, którą od dobrych kilku lat używam, a jest to Samsung M L dwadzieścia jeden sześćdziesiąt pięć. Sporo już projektów zrealizowałem za jej pomocą. Nadal spisuje się dobrze. Natomiast jeśli chodzi o toner, to no niejednokrotnie już spotkałem się z opinią, że do tego nadaje się tylko i wyłącznie toner oryginalny. Niewątpliwie najlepiej by, byłoby stosować toner oryginalny, natomiast no, czasami różnie jest z dostępnością, a cena też y, zwykle jest y, dosyć znaczna, dlatego alternatywą są tonery no, nieoryginalne, zamienniki. Stwierdziłem, że jeśli zamienniki po prostu nie będą się do tego nadawały, no to wtedy porwę się na oryginał, ale jak się okazało, zamienniki również dają radę. Natomiast gwarancji nie ma, że każdy zamiennik się sprawdzi. Swego czasu, robiąc jeszcze wydruki w Anglii, tam zakupiwszy toner, który przez pewien czas dosyć dobrze się spisywał, natomiast czasem pojawiły się smugi po prostu i zabrudzenia, które z czasem nabierały intensywności i na chwilę obecną w zasadzie ten toner no, już się nie kwalifikuje do tego celu. Natomiast jeśli chodzi o dokładność tych wydruków, no to jest tutaj cały czas nieźle. Na chwilę obecną ten toner ma zużycie na poziomie około pięćdziesiąt procent, czyli teoretycznie połowę tonera jeszcze mamy, a no on już się nie nadaje ze względu na to, że po prostu brudzi te wydruki. Z kolei toner, którego teraz używam, No, widzimy, że nie brudzi, natomiast te wydruki po prostu kiepsko się trzymają. To są te same papiery, które widzieliśmy przed chwilą i widzimy, że na jednym papierze no, jest wyraźnie lepiej, ale też nie jest idealnie. Natomiast na drugim ta przyczepność tonera po prostu jest znacznie gorsza. Natomiast jeśli chodzi o toner oryginalny, i tutaj mam przykład takiego wczesnego wydruku właśnie, kiedy jeszcze miałem do dyspozycji oryginalny toner, widzimy, że ten wydruk jest no po prostu idealny. Dlatego też kolejnym istotnym czynnikiem, rzeczą, która ma niebagatelny wpływ na efekt końcowy, jest po prostu zastosowany papier. No i tutaj również trudno mi polecić jakiś konkretny papier. Stosowałem ich wiele z różnym skutkiem, natomiast obecnie stosuję taki żółty. Trudno mi powiedzieć, nie wiem jaka to nazwa jest. Część trochę jeszcze mam arkuszy zakupionych w Anglii na eBayu, natomiast kolejną partię już tutaj w Polsce na Allegro widziałem i, i też sobie zrobiłem zapas. No nie wiem, to jest ten żółty, on jest taki jakby woskowany, bardzo błyszczącą ma powierzchnię, tą stronę, na, na której drukujemy. No i, i obecnie właśnie tego papieru używam. I tutaj podobnie ten stary toner, bardziej zużyty, no tak samo brudzi tą powierzchnię. Natomiast ten, którego teraz używam, zakupiony już tutaj w Polsce na Allegro, no daje radę, jest ok. Natomiast jest pewien minus w przypadku tego papieru. Mianowicie ten toner mechanicznie nie trzyma się aż tak dobrze jak na papierze kredowym. Dlatego dopóki nie przeniesiemy tego transferu na laminat, musimy się z nim obchodzić bardzo ostrożnie, żeby po prostu go nie porysować, nie uszkodzić. Ale zanim przejdziemy do praktyki, jeszcze jedna rzecz, czyli żelazko. No ono już tutaj swoje przeżyło, troszeczkę ucierpiało, ale nadal działa. Yy, ważne jest to w przypadku żelazka, żeby ta płaszczyzna była no, wręcz prawie idealnie równa. No, trudno mówić tutaj idealnie równa, bo nie mówimy tutaj o mikronach, ale żeby ta powierzchnia po prostu była możliwie płaska. Dobrze by też było, żeby ta, ta część, ta podstawa, czyli ten element grzejny, żeby był wykonany z jednego jakby stopu, z jednego elementu. Tutaj mamy przykład, gdzie jest to obleczone cienką nierdzewką. No to już może powodować, że ta powierzchnia no, może nie być taka idealna. Dlatego warto zwrócić uwagę na jakość po prostu tej podstawy. No niemniej to żelazko daje radę i, i nadal działa. Dobrze, moi drodzy, przechodząc do rzeczy, przygotowałem sobie tutaj stanowisko. Będę prasował na takiej desce, no w zasadzie to jest kawałek blatu. To nam posłuży jako podstawę, na tym po prostu będziemy wykonywać ten termotransfer. Przyda nam się tutaj taki kawałek szmatki, żeby na tym rozłożyć po prostu yy, płytkę. I jeśli chodzi o sam laminat, bardzo ważne jest to, żeby go odpowiednio przygotować. Mam na myśli ogradowanie rantów. Nie może być tak, że tutaj będziemy mieli jakieś dropy takie wystające krawędzie, bo po prostu ten rysunek nam się dobrze nie odbije. Także no, czy to pilniczkiem, czy, czy, czy papierem ściernym, po prostu te powierzchnie muszą być ładnie obrobione, zaokrąglone, żeby nam żadne tutaj nie stały żadne dropy. Ta płytka nie była jakoś szczególnie przygotowywana, oprócz odtłuszczenia. Także tu mamy po prostu fabryczny laminat, został on tylko przemyty, odtłuszczony i tyle. A tu mamy rysunek przykładowy. W tym przypadku ta płytka jest większa, no bo to jest po prostu tylko przykład. Gdybym konkretny projekt realizował, no to dociąłbym sobie z jakimś tam niewielkim zapasem, yy, przygotował ten wymiar płytki i rozpoczynam pracę w ten sposób, że kładę drukiem do góry, przykładam płytkę, no w tym przypadku nie ma to większego znaczenia to pozycjonowanie, bo ona jest dużo większa. Kartka papieru, żelazko mamy już rozgrzane i tu kwestia temperatury. No to już po prostu trzeba dobrać doświadczalnie, jeśli temperatura będzie za niska, no to ten rysunek nie będzie się dobrze odbijał, jeśli będzie za wysoka, no to może nam się ten rysunek rozmazywać. Także to kwestia po prostu przez praktykę musimy samodzielnie dobrać temperaturę i delikatnie, żeby nam się nie przesunęło, przykładam żelazko. Wystarczy kilka sekund, bo ten papier zaraz się po prostu przyklei do płytki, do laminatu i tyle. Robię to w ten sposób, bo trudniej by mi było zrobić to odwrotnie od, od tej strony, bo po prostu ten papier by się łatwo przesuwał i mo- mogłoby się po prostu rozjechać i pozycjonowanie po prostu no, no by się nie udało. No i tyle. Grzejemy płytkę, czekamy. W przypadku takiego no, tradycyjnego laminatu, no to kwestia no, dwóch do trzech minut, myślę. Jest to mała płytka, także tutaj nie ma problemu. Gdyby to by była większa powierzchnia, no to musielibyśmy równomiernie grzać ją po całej powierzchni, przesuwając żelazko. No, w, przy tej wielkości to w zasadzie cała powierzchnia jest pokryta, także dosyć łatwo to powinno pójść. I kwestia kolejna, docisk. No to też z wyczuciem i to po prostu no, poprzez praktykę musimy sobie wypracować. Jeśli za mocno będziemy dociskać, no to znów ten rysunek po prostu może się rozlać. Także z umiarem, delikatnie, delikatnie po prostu, z delikatnym dociskiem.
Po około minucie, półtorej zdejmuję ten papier i przygotowanym wcześniej, no może to być kawałek szmatki, ręczniczka, delikatnie, tak jak tamponem, po prostu y, z wyczuciem dociskam na całej powierzchni, żeby ewentualne miejsca, które nie zostały dobrze dociśnięte, żeby je po prostu y, dobrze y, przykleić. I ponownie papier i jeszcze z minutkę grzejemy. Myślę, że to wystarczy. Wyłączę sobie żelazko, żeby nam to niepotrzebnie się nie grzało. Myślę, że płytka jest gotowa. Opa. No, oczywiście jest to gorące i do wody. Do zimnej wody, do pojemnika z zimną wodą. Dajmy chwilę, niech temperatura opadnie. No i sprawdzamy, co nam wyszło. Voila. No, mimo wszystko wyszło to akceptowalnie. Natomiast yy, możemy zauważyć, ale jeszcze co istotne w przypadku tego papieru, no, świetne jest to, że ten papier nie zostawia włosków, że on po prostu w całości odchodzi. W przypadku papierów no, takich kredowych zostaje na tym taka powierzchnia włosków i, i struktury papieru, którą później trzeba usuwać. Jest to dosyć no, pracochłonne i, i też trzeba uważać, żeby tego tonera nie zedrzeć. Natomiast w przypadku tego papieru po prostu w całości odchodzi i mamy piękny czarny rysunek tonera. Natomiast możemy zauważyć, że ten rysunek nie jest idealny. Widzimy takie krawędzie poszarpane. Także no tutaj do ideału troszeczkę brakuje. Dlatego kolejną płytkę zmatowiłem papierem ściernym, drobnym. No, trzeba sobie też dobrać tak, żeby tych rys po prostu za dużych nie porobić, ale żeby tą powierzchnię zmatowić. Czy to na mokro, czy na sucho, no jak tam już nam lepiej wyjdzie. Ja robiłem na sucho i to był papier tysiąc pięćset. Także przecieramy tą powierzchnię w jedną, w drugą stronę. Następnie odtłuszczamy, czy to rozpuszczalnikiem nitro, czy no jeszcze lepiej chyba acetonem. I z tak przygotowaną płytką zrobimy kolejny transfer. W tym przypadku też ta powierzchnia jest większa, także no tutaj nie będzie problemów z pozycjonowaniem. Przykładamy.
Papier. Wystarczy kilka sekund, żeby papier się przykleił. No i tak jak poprzednim razem, na drugą stronę papier i grzejemy kilka minut. I podobnie jak poprzednim razem dociskamy sobie tamponem delikatnie w każdym miejscu i jeszcze z minutkę grzejemy. Myślę, że wystarczy. I do wody. I sprawdzamy. Voila. No tutaj już wcześniej były takie drobne, gdzieś tam zdarło mi się, ale no, można powiedzieć, że jest praktycznie idealnie. Także widzimy, jak ważne jest to, żeby tą powierzchnię miedzi zmatowić. Wtedy po prostu przyczepność jest znacznie lepsza i ten toner znacznie dokładniej jest przeniesiony. Oczywiście później trzeba bardzo dokładnie sprawdzić to na, pod lupą, czy, czy gdzieś nie ma y, przebić, gdzie, czy toner y, w każdym miejscu dobrze pokrywa powierzchnię. No i ewentualnie, jeśli są jakieś drobne, subtelne niedoróbki, no to po prostu to poprawić. Można to zrobić lakierem do paznokci. Ja stosuję po prostu farbę akrylową taką dla, dla plastyków. Ona tutaj fajnie zabezpiecza to, później też łatwo ją zmyć, także pędzelek, zeróweczkę, czy ewentualnie nawet i, i, i szpilkę i gdzieniegdzie, jeśli się pojawią jakieś drobne niedoróbki, no to już chyba kwestia estetyki, bo no chyba żeby gdzieś przecięta była ścieżka, ten toner, no to wtedy oczywiście trzeba to poprawić, a jeśli są jakieś drobne niedoróbki, no to kwestia tylko estetyki, ale to już jak tam kto chce. Tak więc mamy płytkę gotową do wytrawiania, ale samego procesu wytrawiania nie będę pokazywał, no bo tam żadnej magii <laughs> nie ma, także jak to przebiega, no to wiemy, myślę, że nie ma po prostu potrzeby tego pokazywać.
Natomiast jeśli chodzi o napisy na panelach, no to powstają one w ten sposób, że w momencie, kiedy mam już określone wymiary danego segmentu panelu, mam zwymiarowane, mam określone, gdzie są poszczególne otwory i elementy, które mają być w jakiś sposób opisane, no to po prostu zdejmuję te pomiary, opisuję sobie dokładnie, że przykładowo gałka jest w tym i w tym miejscu, odległość od ścianki bocznej taka i taka, od górnej, od dolnej, czyli to dokładnie wszystko co do milimetra jest wymierzone, średnica otworu. No, w tym przykładzie diody znajdują się w takiej i takiej odległości względem siebie, od ścianki tyle i tyle, od gałki, osi gałki tyle i tyle, także to wszystko muszę mieć dokładnie zwymiarowane, każdy z tych elementów i kiedy już wszelkie te, że tak powiem, współrzędne mam określone, no to przenoszę to do programu graficznego i po prostu wykonuję projekt, ale o tym za chwilę. Kiedy rysunek już jest gotowy, drukuję go na kalce, z tego względu, żeby łatwo było po prostu sprawdzić te współrzędne, czy to wszystko ładnie do siebie pasuje, czy gdzieś napisy nie są poprzesuwane. No i ewentualnie, jeśli są jakieś rozbieżności, no to po prostu koryguję to, poprawiam tak, żeby, żeby po prostu to idealnie pasowało. Jeśli chodzi o takie niewielkie panele, mniejsze elementy, jak na przykład tutaj, czy napis na, na, na malince, no to to nie stanowi w zasadzie żadnego problemu później przy przenoszeniu transferu, przy grzaniu żelazkiem, czyli potocznie powiedzmy przy prasowaniu. Natomiast w przypadku takich większych paneli, no tutaj już sprawa troszeczkę się komplikuje i robię to po prostu partiami, czyli mam tutaj jeden element, no tutaj mamy napis, czyli to jest kolejna sprawa. No ciężko by to było zrobić po prostu w jednym kawałku, także robię to etapami. Alternatywą może być zastosowanie dwóch żelazek. W momencie, kiedy pracujemy nad jednym elementem, jednym, po prostu jedną częścią, drugim żelazkiem alternatywnie moglibyśmy grzać w innym miejscu, żeby ta temperatura po prostu szybciej przeniosła się, żeby ten panel aluminiowy szybciej osiągnął tą niezbędną temperaturę do przeniesienia transferu. Ale nawet z jednym żelazkiem można sobie poradzić, po prostu wymaga to dłuższego grzania. Także w momencie, kiedy już mamy ten panel rozgrzany na tyle, żeby ten transfer, te napisy się przeniosły, po wykonaniu jednego, jednej części, oczywiście no, chłodzimy to, wrzucamy do wody, zdejmujemy papier, no i przystępujemy do kolejnego elementu. Podobna sytuacja w przypadku wzmacniacza lampowego. No tutaj też mieliśmy ten panel dosyć długi, także te napisy zostały nanoszone w dwóch etapach. No, najpierw jedna część, później druga. Jeśli chodzi o wzmacniacz, no tutaj też nie było większego problemu. Widzimy tutaj trzy osobne panele, które nie są jakoś specjalnie duże, także naniesienie tutaj napisów też nie stanowiło problemu. Natomiast musiałem troszeczkę dłużej grzać z tego względu, że te płytki są grubsze, to jest cztery milimetry grubość, także wymagało to nieco dłuższego grzania, żeby osiągnąć tą temperaturę potrzebną dla prawidłowego przeniesienia. Natomiast jeśli chodzi o ten panel wewnętrzny, on jest raz, że powierzchnia jego jest dosyć duża, a grubość pięć milimetrów. Tutaj początkowo próbowałem dwukrotnie, nie udało się to ładnie przenieść tych napisów, kanał lewy, kanał prawy. No i ostatecznie po prostu odpuściłem to. No z tego względu właśnie, że ten panel był na tyle duży, że ciężko było po prostu osiągnąć tą temperaturę, bo ona no po prostu rozchodziła się po panelu i mimo tego, że dosyć długo grzałem, te napisy nie wyglądały tak, jakbym sobie życzył. Po prostu no niezbyt, że tak powiem, idealnie się przeniosły. Oczywiście można by było próbować za pomocą dwóch żelazek po prostu robić osobno jeden napis i drugi, dwa żelazka. Myślę, że no, byłaby znacznie większa szansa powodzenia, ale po prostu już odpuściłem, nie było to dla mnie aż tak istotne. Natomiast wracając do jakby opracowywania, projektowania tych rysunków, realizacji ich w programie graficznym, no to po prostu wykorzystuję Photoshopa, no i wszystko tutaj jest po prostu tworzone. Ważne jest to, żeby zachować te proporcje, rozmieszczenie. Wykorzystuję do tego po prostu podziałkę, tak zwane linijki. One są tutaj wyskalowane i po prostu nanoszę linie, umieszczam je w punktach, które wcześniej zostały wyznaczone. No i kiedy już te linie mam naniesione, no to sobie po prostu buduję te poszczególne elementy, na przykład no, napis, wybieram sobie czcionkę, która mi pasuje, nadaję kolor oczywiście czarny, także mamy warstwę z napisem i umieszczam w miejscu przeznaczenia. No i każdy element w ten sposób jest budowany. Przykładowo, no tutaj te kropki do potencjometru są budowane w podobny sposób. Rysuję sobie po prostu kółko.
Określam jego wielkość, jak jest za duży, no to po prostu go zmniejszam do określonej wielkości i umieszczam w danym miejscu. Tutaj wcześniej miałem po prostu wpisany to w okrąg, także precyzyjnie każde kółko zostało dodane. Jest to oczywiście praca no mozolna, no ale no cóż, innego wyjścia nie ma. Pozostałe napisy oczywiście w podobny sposób, inną czcionką, którą sobie wcześniej określiłem, wybrałem. Inne kształty, na przykład linie w podobny sposób. No i umieszczam w danym miejscu. No tutaj już oczywiście wcześniej miałem przygotowane, ale tylko wykorzystuję po prostu, żeby pokazać poglądowo wielkość, długość i tak dalej, linia pionowa. I w ten sposób po prostu buduję tą formę graficzną wymaganą do danego modułu panela. I tak jak wcześniej pokazałem, jeśli rysunek już jest zwymiarowany, gotowy, drukuję na folii celem po prostu sprawdzenia poprawności wymiarów. Jak już rysunek jest gotowy, oczywiście odwracamy go w odbiciu lustrzanym, żeby do wydruku nam się to wszystko zgadzało. Jeśli chodzi o pozycjonowanie, w tym przypadku tutaj zastosowałem krzyżyk na środku, tam gdzie ma być potencjometr, natomiast łatwiej by było sobie wpisać tutaj okrąg wielkości nieco mniejszej niż otwór w panelu. No i oczywiście umieścić go tutaj na środku, tak żeby łatwiej po prostu było zachować te wymiary i żeby dokładnie w odpowiednim miejscu te napisy, ten transfer nam się przeniósł. No ale czy w ten sposób, czy tak, nie ma to większego znaczenia, to już dla naszej wygody, jak nam po prostu będzie łatwiej. No dobrze, moi drodzy, no to teraz zrobimy sobie prasowankę na aluminium. I niezależnie od sposobu wykończenia tego aluminium, no proces wygląda tak samo. Czy to będzie surowe aluminium, czy szlifowane, takie jakby szczotkowane, czy, czy anodowane, czy lakierowane, nie ma to większego znaczenia, proces wygląda tak samo. Tu mamy przykład płytki anodowanej oryginalnie. No, w przypadku tego projektu ta płytka byłaby troszeczkę większa, ale to jako przykład.
Te linie po prostu naniosłem w celu no, łatwiejszego pozycjonowania, żeby ten napis nie był przesunięty. Yy, określiłem sobie jakiś tam zapas milimetr, dwa milimetry po zewnętrznej linii, po prostu po to, żeby łatwo i równo można było to ustalić. No, tak jak wspomniałem, tutaj te, ta płytka byłaby troszeczkę większa, ale wiedząc, że te odstępy mamy równo, według tego, co sobie ustaliłem, no to powinno być wszystko w porządku. No w tym przypadku mamy do czynienia z dosyć małą płytką, cienką, dwumilimetrową, także ten proces przebiegnie dosyć szybko. Żelazko mamy rozgrzane, żeby nam się nic nie przesunęło, przykładamy. Myślę, że wystarczy. I napis gotowy. Perfekto. I może jeszcze jeden przykład. Teraz zastosujemy aluminium szczotkowane. Szczotkowane ręcznie za pomocą papieru ściernego. Przeprowadziłem to w ten sposób, że po prostu arkusz papieru przykleiłem taśmą dwustronną do płyty. Również taśmę dwustronną do płytki aluminiowej, żeby mi się po prostu dłoń nie ślizgała i po prostu ręcznie było to szlifowane do uzyskania jednolitej, ładnie przeszlifowanej powierzchni. Oczywiście, żeby te ryski były ładne, równoległe, dobrze by było zastosować sobie jakąś listwę i po prostu po tej listwie szlifować ładnie wzdłuż powierzchni panelu. No i tak przygotowany element gotowy jest do, do przeniesienia transferu. Także w przypadku tego rysunku, no wyobraźmy sobie, że tutaj byłby otwór na potencjometr o średnicy nieco większej, no tak, żeby, żeby ten okrąg w środku przez otwór było widać, żeby można było wypozycjonować, żeby ten okrąg był idealnie w środku. No a ta krawędź pomaga nam po prostu ustawić to w poziomie tak, żeby nie było przekoszenia. Czyli po prostu pozycjonujemy, przykładamy karton i grzejemy. Myślę, że wystarczy. Ostrożnie, żeby się nie poparzyć, bo no to, no właśnie, to ma już temperaturę niezłą.
I odklejamy. Idealnie. Tak więc panele mamy gotowe. Do pełni szczęścia pozostaje jeszcze zabezpieczyć je po prostu lakierem bezbarwnym. Ja stosuję lakier Motip matowy, ale jak kto lubi. Odsyłam Was do filmu o wzmacniaczu lampowym w pushpullu. Tam omawiałem i prezentowałem lakiery, które stosuję. Między innymi lakier taki srebrny, matowy, tak, no taki aluminiowy matowy firmy Dragon. On bardzo fajnie się sprawdza, wygląda bardzo podobnie jak powierzchnia anodowana, także sprawdza się wyśmienicie. No ale na koniec oczywiście to wszystko traktujemy jeszcze, zabezpieczamy lakierem bezbarwnym i w zasadzie to tyle. Moi drodzy, myślę, że w temacie termotransferu to by było na tyle. Mam nadzieję, że moje wskazówki i to, co zaprezentowałem, ułatwi Wam ten proces. Mam nadzieję, jestem przekonany, że po kilku próbach uzyskacie równie zadowalające wyniki i dzięki temu Wasze urządzenia audio D I Y zyskają, że tak powiem, kolejny walor estetyczny, wizualny i będą również cieszyły nie tylko uszy, ale i oczy. To by było na tyle. A może jeszcze taka mała dygresja na temat monitorów, które widzimy z tyłu. Jeśli obserwujecie mój kanał, no to zauważyliście tą subtelną różnicę w ich wyglądzie. Zmieniłem po prostu obudowy. Nieco je zmniejszyłem. Teraz mają jakieś trzydzieści dwa litry. Wcześniej miały tak między trzydzieści cztery a trzydzieści pięć litrów. To było podyktowane po prostu tym, że no tamta obudowa uznałem, że jest nieco za duża, także te jakieś trzy litry zjechałem z objętością w dół. No, dzięki temu teraz są troszeczkę smuklejsze i po prostu myślę, że lepiej się prezentują. Otwór bass reflex został przeniesiony na przedni, na przednią płytę. Dzięki temu mogę je bardziej podsunąć do tyłu bez no, ujemnego wpływu na, na brzmienie. Po prostu ten dół nie jest tak uwydatniony, nie jest przerysowany. No ponadto zmieniły ubarwienie na czarno, także no to już kwestia gustu, o gustach się nie dyskutuje. Moi drodzy, tyle w tym odcinku. Zapraszam na kolejny za jakiś czas. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.